Wójt gminy Smyków Jarosław Pawelec zaprasza do skorzystania z usług Gminnego Punktu Konsultacyjno-Informacyjnego Programu Czyste Powietrze. Punkt mieści się w budynku Urzędu Gminy. Adres Smyków dziewięćdziesiąt jeden na pierwszym piętrze, pokój numer osiem. Telefon czterdzieści jeden trzysta siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery. Godziny pracy od trzynastej do piętnastej od poniedziałku do piątku. Program Czyste Powietrze zakłada możliwość otrzymania przez mieszkańców dotacji na ocieplenie budynków czy wymianę pieców. O szczegóły należy pytać we wspomnianym punkcie.
Stowarzyszenie Imperactive wspólnie ze swoimi partnerami kolejny raz z rzędu zaprosiło zainteresowanych na Rajd Bike Orient. Tym razem na Konecczyźnie pojawiło się ponad trzystu miłośników kolarstwa na orientację, ale są i piechurzy, są także biegacze. Rajd po raz pierwszy wystartował z Maleńca, a nie z gminy Smyków. Pierwsi zapaleńcy zainteresowani tego typu aktywnością pojawili się w Maleńcu już w piątek, bo od godziny osiemnastej tego dnia miało miejsce otwarcie bazy noclegowej dla wszystkich uczestników rajdu. Sobota to już dzień wyścigowy i tak o godzinie dziewiątej na trasę wyruszyli ci, którzy mieli do pokonania najwięcej kilometrów. Wystartowały wtedy trasy Mega oraz Giga, czyli propozycje mające kolejno sześćdziesiąt i sto dwadzieścia kilometrów. O godzinie dziesiątej wyruszyli mniej zaawansowani. Wtedy to nastąpił start trasy Fan oraz marszobiegu, które liczą sobie po trzydzieści kilometrów. Podobnie jak w poprzednich latach Bike Orient przyciągnął do naszego regionu bardzo wiele osób z całego kraju. Tym razem na liście startowej znajduje się ponad trzysta nazwisk. Wydarzenie potrwa do godzin wieczornych i zakończy się grillem, ogniskiem oraz rozdaniem nagród i upominków dla wszystkich uczestników tego wydarzenia.